Tekla jeszcze niedawno była niczyja. Potrącił ją samochód i ze złamaną miednicą leżała na jezdni. Miała szczęście, zaopiekowała się nią Janina Kucharska. Kotka po operacji została u niej w domu. Podobnie jak inne okaleczone kociaki. Pani Janina nie wyobraża sobie, że mogłaby nie pomagać zwierzakom.
Dlatego, że im należy pomagać. One są żywymi istotami i tak samo mają prawo do życia, jak i dorosły człowiek. A nie tylko dorosły, każdy człowiek. No i stąd włączyłam się w pomoc dla tych zwierząt. Zresztą zawsze pomagałam. Ja jestem wnuczką lekarza weterynarii. Moja matka wpoiła nam takie zasady, że to, co natura stworzyła, to trzeba szanować.
Pani Janina oprócz przygarniętych do domu kotów dokarmia także te żyjące w okolicznych ogrodach czy blokowiskach. Ze skromnej emerytury trudno jej kupić karmę. Dzięki uczniom Publicznego Gimnazjum Gminy Sieradz wiele bezdomnych zwierzaków nie będzie tej zimy głodowało.
Nasza młodzież naprawdę bardzo chętnie włącza się we wszelkie akcje charytatywne. Tą akcję na rzecz bezdomnych zwierząt robimy już drugi rok. W zeszłym roku też naprawdę cieszyła się bardzo wielkim odzewem tutaj ze strony dzieci.
Młodzież już ma ferie świąteczne, dlatego pani Ola kupiła i przekazała 158 kg karmy Stowarzyszeniu Psiaki, Kociaki i My. Zostanie ona rozdzielona pomiędzy osoby opiekujące się bezdomnymi kotami. Taka pomoc jest bezcenna.
Tym bardziej teraz w okresie tym późnej jesieni, okresie zimowym do wczesnej wiosny, gdzie zwierzęta, które przebywają na działkach, gdzieś na takich wolnych terenach, no są zostawione całkowicie, można powiedzieć, bez opieki. Osoby, które no, z dobroci serca zajmują się tymi zwierzętami, jeżdżą, dokarmiają, wożą karmę, no, robią to całkowicie bezinteresownie. Natomiast no, nie są w stanie pokryć kosztowo nawet wyżywienia tych kotów.
My, planując tą akcję w zeszłym roku, założyłyśmy sobie, że to nie będzie tylko właśnie zbieranie środków na rzecz tutaj bezdomnych zwierząt, ale też przede wszystkim takie uwrażliwienie dzieci na los zwierząt.
W imieniu Stowarzyszenia wszystkich opiekunek i miłośników kotów, zwierzaków, w ogóle wszystkich futrzaków serdecznie dziękujemy za no, okazanie wielkiego serca młodzieży i Radzie Pedagogicznej i Wam jako opiekunkom wolontariatu za zorganizowanie tej zbiórki i za zakup tej karmy. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy również za miłą współpracę i myślę, że będzie wieloletnia.
<laughs> Dziękujemy.
Siadając do świątecznego stołu, może warto pomyśleć o bezpańskich kotach.
Każdy człowiek powinien się podzielić <laughs> ze zwierzakami. Tyle artykułów spożywczych, które teraz w okresie świątecznym będzie wyrzucanych. A dlaczego nie można im dać zwierzętom?
No taka jest prawda. W kontenerach będziemy widzieli, przy kontenerach, co się dzieje z żywnością. Należałoby może w jakieś miseczki poukładać i niech te zwierzaki wyjdą, niech zjedzą. Niech będą syte i cieszą się tak samo jak i my z życia.
Te sieradzkie koty dzięki gimnazjalistom będą miały święta, ale inne nie. Pomóżmy więc zwierzakom przetrwać zimę.